No i witajcie moi drodzy. Przed nami odcinek, w którym wykreślę nowy ekspres losy, jaki ma dzisiaj premierkę, debiut. Jest to Viva Las Vegas. No i jest to klon, kopia losu, który już na rynku jest, czyli Vegas 3 siódemki. Tutaj mamy po prostu większą cenę, czyli 20 zł i większą główną wygraną 20 tysięcy. Zasady są bardzo proste i właściwie takie same jak w tym mniejszym losie. Czyli mamy tutaj 20 poziomych gier, w których szukamy trzech takich samych symboli. Każdy symbol odpowiada za daną wygraną i tak znalezienie trzech koniczynek daje 20 zł, trzech gwiazdek 50 i tak dalej, i tak dalej, do głównej wygranej, czyli 3 dolarków, które dadzą 20 tysięcy. Zakupiłem 5 losów zaraz po otwarciu kolektury. Tutaj macie o 7:13, 14, 5 z rzędu, takich jakich wyleciało, takie zgarnąłem. Zobaczymy, co wyjdzie. 100 zł wkładu, dosyć sporo, ale weekend był bogaty, także można się bawić. Przy trzech sztukach odcinek trwałby minutę, a tak będzie półtorej. Zatem zacznijmy. Przed nami pierwszy ekspres losy Viva Las Vegas. Także szukamy, szukamy. Tutaj nic nie ma, tutaj też nie. No symbole są troszkę zmienione, tarcze chyba zostały. No o, tu moi drodzy mamy trzy koniczynki. Także jest bardzo dobra wiadomość. Ok, mamy chyba 20 zł z tego co pamiętam dokładnie tak, ale jeszcze sprawdzimy, czy nic po drodze gdzieś się nie pojawiło. Nie. Dobrze, także pierwszy los i pierwsza wygrana. Superowsko. Druga sztuka. Lecimy z tematem. Tutaj nic, dwa razy cytryna, tutaj też nic, dwa razy korona. O, proszę bardzo, ale dają na początek, na zachętę. <laughs> Dobra, także tu mamy to. No i kolejne 20 zł jest. Dobra, także już 40 odzyskane, jeszcze 3 losy. Kolejne przed nami. Zobaczmy, co my tu mamy. Dwie gwiazdki. Tutaj nic, tutaj nic. Dwa razy dolarek. On tutaj będzie dawać główną wygraną, także pewnie się będzie często pojawiać. Dwa razy zegar, dwa razy świnka. Tutaj już zabrakło trzeciej koniczyny, dwa razy piłka. No i tutaj już nic niestety nie mamy. Dobra. Czwarta sztuka. Mamy tutaj dwie korony, tutaj dwa razy podkowa. O, tutaj jakiś taki bank, czy co to jest, nie wiadomo. Tutaj nic, tutaj nic, dwa razy. No są też symbole, których w ogóle nie ma w legendzie. To też wiadoma sprawa. No i też jeżeli nic nie przegapiłem, to nic nie mamy. Dobra, czyli to puste. No i zostaje ten ostatni, czyli piąta sztuka.
No i co my tu mamy? Dwa razy dolarek, dwa razy cytryna, dwa razy świnka, tu też dwa razy świnka, dwa razy korona, dwa razy gwiazdka. O, tutaj też jakby się, o, widzicie, dolarki w jedną tą potworzyło, to by była fajna wygrana. No, także i kolejny los też przegrany. Dobrze, poszło to ekspresem dzisiaj, ale no, jak ekspres losy, to i ekspres odcinek. Trzy pustaki, dwie wygrane. No, dwie wygrane to tak wiecie, dyplomatycznie mówiąc, bo mamy tutaj zwroty. Także koniczynki się pojawiły, 40 zł odzyskane, także lotto troszkę z weekendu zabrało, ale zabawa była. Los będzie oczywiście wrzucony w bitwę losów i w pakiety, także troszkę nam się powiększy ten wkład, ale może i szansa też się zwiększy. Także wszystko z mojej strony. Jutro zapraszam na odcinek zdrapkowy. Cześć!